Fazy Księżyca. Księżyc jest jedynym naturalnym satelitą Ziemi oraz piątym pod względem wielkości księżycem w Układzie Słonecznym. Jego promień stanowi około jednej czwartej promienia Ziemi. Ruch obrotowy Księżyca wokół własnej osi i jego ruch obiegowy wokół Ziemi są w pełni zsynchronizowane i trwają po około dwadzieścia siedem i pół doby każdy. Dlatego Księżyc zawsze jest zwrócony tą samą stroną w kierunku Ziemi, a jego druga strona pozostaje niewidoczna. Większość satelitów w Układzie Słonecznym obiega swoje planety w płaszczyźnie równika. Nie dotyczy to jednak Księżyca. Płaszczyzna jego orbity jest nieznacznie nachylona w stosunku do płaszczyzny orbity ziemskiej. Nachylenie to wynosi około pięciu stopni i jak się okazuje ma wpływ na to, jak postrzegamy fazy Księżyca oraz na zaćmienia Księżyca i Słońca. Z Ziemi obserwujemy Księżyc różnie oświetlony. Sposób oświetlenia Księżyca zależy od jego położenia względem Ziemi i Słońca i powtarza się cyklicznie. Wyróżniamy cztery główne fazy Księżyca, w trakcie których jest on oświetlony w charakterystyczny sposób. Pełny cykl faz Księżyca trwa około dwadzieścia dziewięć i pół dnia, a więc o dwa dni dłużej niż jeden obieg wokół Ziemi, co wynika z ruchu obiegowego Ziemi wokół Słońca. Pierwsza faza to nów. Księżyc znajduje się wtedy między Słońcem a Ziemią i jest zacieniony od strony Ziemi. Słońce oświetla niewidoczną stronę Księżyca. Kolejna faza to pierwsza kwadra. Widzimy wówczas oświetloną połowę tarczy Księżyca. Księżyc oglądany z półkuli północnej przypomina wówczas literę D. Mówimy, że się dopełnia, czyli zmierza do pełni. Pełnia jest trzecią fazą naszego satelity. Ziemia znajduje się wówczas między Słońcem a Księżycem. Ostatnia faza Księżyca to ostatnia kwadra. Księżyc oglądany z północnej półkuli ziemskiej przypomina literę C. Mówimy wówczas, że się cofa albo że robi się cieńszy.